Że w Polsce jest tak zimno i tam pada deszcz i cały czas jest tak okropnie, a my sobie tutaj cieszymy się tą pogodą i jest tak pięknie i tak dalej. No naprawdę, bardzo, bardzo przyjemny czas.
Mamy dla ciebie pewnego newsa. Przez cały, przez cały czerwony dywan zapraszaliśmy wszystkich na barbecue w Mszanie Dolnej i pytaliśmy się, <laughs> jakie potrawy będą przywozić.
I to już oficjalne.
Ojejku, dobrze, a dużo wegetariańskich?
E, no, coś by się
To było różnie.
Ja muszę przede wszystkim, właśnie ostatnio rozmawiałam z moją ciocią Gosią, która, że tak powiem, zarządza tamtym terenem.
znalazło, wiesz.
Ciocia Gosia i ciocia Ewa. I ciocia powiedziała, ej, no dobrze, dobrze, niech przyjadą, niech przyjadą, bo ciocia ma taki góralski akcent, niech przyjadą. Także ciocia się bardzo, bardzo cieszy, tylko czekajcie, co ona mi powiedziała?
Uwielbia gotować, więc
Uwielbia gotować, świetnie gotuje zresztą naprawdę i robi właśnie dla mnie i dla mojej kuzynki, która też jest wegetarianką, wegetariańskie pasztety, w ogóle naprawdę świetnie gotuje, także myślę, że będziecie zadowoleni. Tylko jak my się tam pomieścimy, ale jakoś się pomieścimy, damy radę.
E, zrobimy wielki kemping czy coś.
To będzie rodzinna impreza eurowizyjna.
Rodzinna, dokładnie, dokładnie, dokładnie. Rodzinna imprezka, tak.
Kochana, opowiedz nam o swojej kreacji, bo to jest słynna kreacja na czerwony dywan.
Yy, tak, to jest sukienka Mario Menezi, również, tak jak zresztą wszystkie moje kreacje, które tutaj wzięłam na ważne e, wydarzenia w, na Ukrainie, w Kijowie. E, także, no, tak jak wszystkim mówię tutaj, że Mario Menezi firma nie brzmi polsko, ale są z Polski. <laughs>
Czy specjalnie chciałaś, żeby były motywy kwiatowe, czy to tak wyszło mimowolnie?
E, wiesz co, jak zobaczyłam tą spódnicę, to powiedziałam, ojejku, od razu wiesz, że, że bardzo ją chcę. Jestem no, blisko z naturą, więc to jak najbardziej pasuje do mojej osobowości, do mnie, do tej pogody, więc myślę, że to był bardzo dobry wybór i to rzeczywiście wszystkim się ta sukienka, spódnica podoba.
Czy tak sobie wyobrażacie ten czerwony dywan?
Wiesz co, w sumie tak jakoś nawet się nad tym bardzo nie zastanawiałam, ale myślę, że mniej więcej, mniej więcej tak, mniej więcej tak, tak, tak. Tylko że nie wiedziałam, że rzeczywiście będzie aż tak długi.
no tak.
<laughs> Mówiliście, że długi, ale ile on ma metrów, wiecie?
Ale no, jeszcze trochę przed wam. dwieście czterdzieści podobno. Nie wiem, czy to prawda, ale takie słyszałem plotki.
No to ciężko przebiec taki dystans, a to dopiero
O, nie jest to proste.